Witam was, widzę, w kolejnym odcinku z serii Odpionadokróla. W dzisiejszym odcinku jest to już w sumie... O zaraz, to będzie już szósty odcinek z tej serii. Teraz walczymy, teraz gramy na koniu. No i co, i teraz będziemy zaraz tutaj teraz raszować śmieszne cosie. Bo klejnoty zdobyłem, dobra, bo klejnot właśnie mi tutaj brakowało, żeby mieć smoki. Co nie? I czegoś jeszcze. Dobra. Więc za jedną turę, to teraz sobie robimy smoki. Dobra, ale zaraz to zostaną wymaksowane. Więc no, tak, no oczywiście poza Gildią Magów na piątym poziomie. Ale to już inna rzecz. Dobra. No to co? One są dość mocnym przeciwnikiem niestety. Zwłaszcza dlatego, że są strzelającym przeciwnikiem. Z 25 wszystkim. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli to zada 100 obrażeń. 140, to dobra. Chyba, że... Aha, bo jeszcze... No, dobra. No ale jest tak, że to nikogo nie zabiło, no ale wszyscy też miałem mocno poobijani. Troszkę. I oczywiście fokus na moje biedne arcylicze. Ale nie ma co, twarda bania. Robimy full rush. Wszystkim, co się tylko da. Muszę się ich pozbyć jak najszybciej. Generalnie to takie... Albo ja się ich pozbędę, albo one pozbędą się mnie. 100. To. No i to. To źle zrobiłem, bo tutaj tak by nie mogły strzelać. Zbiły mi konia, o kurde. To jednak była jednostka, która miała sporą wytrzymałość, więc mnie trochę to zabolało. Ale trudno, nie poddajemy się. To nie mogą strzelać, dobra, to w te. Dobra, powstrzymane chociaż jedne. Siup. Siup. Dobra, i teraz już żadne... Jestem debilem. Nie mogę strzelać. Źle kliknęło mi się, kurde. Dobra, regenerujcie się. Czemu się nie zregenerowali? Właśnie, wszyscy punkty życia. Co za skam. Dobra, tam jest najmniejsza armia. Dobra, wy tam idźcie pomagać.
To co nas odporne? Wrażliwość na ogień zapewne. Dobra. Ale karakany małe. Nie, czekaj, dobra, i teraz tu. Dobra. No ale uleczcie się znów. Ale czy oni mają full HP? Mi się nie wydaje. 8, no właśnie. Czemu ja się nie chcę z nich uleczyć? Bo to nie stać mnie na żaden, no. To na cokolwiek nie stać. No. No, łudziłem się trochę, no ale niestety. Dobra. Tutaj. No dobra, i te zombie sobie tutaj powinny poradzić. Tam trzeba trochę pomóc. Ale tu są akurat gigantyczne straty. 6 arcylisz, 97 szkieletów. Magia powietrza, dobra. 47 szkieletów tylko. Coś mocnego. Deszcz meteorytów. No. Dobra, a nie, ja wracam do miasta, muszę tą armię odrobić. Bo z tym co ja teraz mam, to więzienie, dwa artefakty i to przez archaniołów strzeżone. Nie ma szans, żebym chociaż spróbował to zaatakować. Się przejechałem na grupie archaniołów. Nie archaniołów, tylko arcylisz. Dobra. To jedź do miasta. Trzy artefakty mocne zapewne. To jest Wataha. No Wataha to tak dosyć sporo tych jednostek. No sobie sobie odwiedź większą obronę. Czy tam moc. O, moc daje. Myślałem, że to obronę daje, nie wiem czemu. Tego nawet nie odwiedziłem. O, ci kryształ ogarnijmy sprzed nosa. Dobra, widłowe smoki mogą być mocne.
To ja nie mam problemu z hajsem. Tylko mam dwa miasta aż. A. Magiczna strzała. Dobra. Ale teraz dużo oddał za wymaksowaną magię ziemi i town portal. A niestety nie jest tak łatwo. Dobra, Gildia Magów poziom trzeci. Zobaczmy. Tutaj. Ożywienie, no to nie jest kula ognia też nie tylko za pech. No właśnie. Dobra. Zdrzemnij się w tym mieście. Na pewno to, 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 właśnie. Już się robią problemy z hajsem powoli. O. I tak, szkielety. Dobra. To ty się tam zdrzemnij. 50, uwaga, 7000 to turę. No to już jest broken. Dobra, mana full, co nie? Co, no, i git. Teraz tutaj. Dobra. To co do ustawienia, bo to są te wybronią arcylich. No i git chyba. No, tylko, no właśnie, jest problem, bo w sumie nie mam miejsca. Ale trudno, dobra. To co tutaj chyba jedziemy? Czy gdzieś po drodze, czy tutaj? Armii sobie nie mam, dobra tam. Arda, bania. Co mi szkodzi? Ty dobra. To się tu odsuń. Gildia Magów poziom czwarty, czego mi brakuje? Klejnotów, dobra. Co całą ciemność wybuduję. Targowisko. 13. To nie, to raczej za pojedyncze sztuki jakoś. Wybaczcie, że mój gameplay jest trochę monotonny, ale gram trochę, ale wolę grać trochę bezpieczniej, niżeli za agresywnie, a żeby to się źle nie skończyło dla mnie. No dobra, to. Tak o. Tak o. 30, 3, 3, 3, 3. Nie. Dobra, to jest jeszcze tak o. 7, dobra. Muszę 8, a 3 za turę będę już mieć. Jak mi siądzie town portal, to cię kocham, gro. Po prostu cię kocham. Naprawdę. Jak mi siądzie town portal, to idę i robię fikoła na łóżku.
Jakby ktoś pytał, czym jest Town Portal, dlaczego tak tego chcę. <gasps> Zaczyna, dobra, let's go. Town Portal chcę, dlatego że to jest moim zdaniem najbardziej praktyczny czar, jaki istnieje. Ze względu na to, iż, że ponieważ jeśli ma się wymaksowaną magię ziemi, to pozwala na teleportację do dowolnego miasta na całej mapie. Tak więc, wiecie, widzicie przeciwnika? Tepacie się do swojego miasta. Nie wiem, chcecie się szybko przemieścić, no to tepacie się do swojego miasta i wywalone macie. Po prostu macie totalną chillerę. Wada, no jednak musicie mieć wymaksowaną magię ziemi, ale sam ten portal też jest mocny. Po prostu to wtedy chyba się tepa do po prostu najbliższego miasta. Śmiesznie, ważki są chyba wiwerny. Nie. Bo tyle XD, że ważki są chyba czwartego poziomu. Ten jakoś? Oj, proszę pana, bo pierwsze to były jakieś śmieszne cosie. Nie mogę, nie pamiętam teraz niestety, bo nie mogę sobie przypomnieć. Zobaczmy tą kulę ognia. Nie. Dobra, many mam 20. Czy mogę rzucić dwa razy falę śmierci? Dobra. No niepotrzebnie, ale trudno. Znaczy, lepiej byłoby sama zahaczyć coś innego. Dobra. Nie no, nie raszujemy. Nie wszystkim oczywiście. Dobra, strzelamy. Hobgoblin to jest pierwsza jednostka z zamku, w którym są behemoty. I one są tutaj ulepszone po prostu. Dobra, bez strat. No i to logistyka zaawansowana, proste, że tak. Wataha to nie. Dobra, z nimi też raczej na chillu powinno iść. O, dobra. Dobra, odwiedzone. Właśnie, dobra. Uwaga, chwila prawdy, czy będzie tam portal? Jest tam portal, dobra. Nie, jeden zawieć fikoła na łóżku. <laughs> Dobra, to co? Dobra, to zaraz wracam. Dobra, widzę, fikoł zrobiony, niestety wam nie stawię, bo już twarzy nie mam zamiaru pokazywać, a blurować też nie chcę i nie umiem. Ale przy jakiemuś znajomemu, że nie potwierdzić na przykład zebrze. Ja od razu <laughs> robiłem się trochę inferenców. Ale tam portal teleportuje bohatera do najbliższego jego miasta. Można odwiedzić w tym samym... Aha, ale generalnie po prostu trzeba to magię ziemi wymaksować. Jak mi teraz magia ziemi jeszcze siądzie, to jestem przeszczęśliwy. To chyba nie wiem co budować. No to ja mogę gildię magów później, że to liczę na jakieś dobre czary też. Dobra, nie, atakujemy.
Trzeba sobie zwiększyć populację szkieletów i doświadczenie. 8 raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dobra. Tak, na chwilę sobie poczekamy, kulturalnie. No i bum. No dobra. Szkielet to na szkielet sobie poradzą. No właśnie. Zombie też nie powinny zginąć od nich. Obrażenia. Czyli załóżmy, że to będzie 40 obrażeń. Nie, dobra. Ała, ale to boli gdzieś tam z tyłu na plecach, bo się walłem. Nie mam zbyt dużego łóżka niestety. Dobra. Co tam? Będzie więcej szkieletów. Bez 19 szkieletów, teraz jak się zorientowałem. Nie zwróciłem wcześniej na to uwagi. Siup, siup, siup. Co, dobra, zasłońmy sobie lichy taktycznie. Liczę. Przepraszam, ale jestem przyzwyczajony za bardzo. Nie wiem, jakoś tak kiedyś... Nie wiem, czy ktoś mi powiedział, czy ja powiedziałem, jakoś tak czytałem błędnie, ale już się do tego zbyt przyzwyczaiłem. A, zobacz, to sprawa powiedział, że mocne. Dobra. No i 28 szkieletów. Dobra. Jest X. Kurde, dalej X-a nie ma. Bo tak to jednak nie mam pojęcia poniekąd, gdzie to może być dobre. Dobra, Centaur blokują. To jest czarny rynek. A tam się artefakty kupywało. O ile dobrze pamiętam. Nie, na czarnym rynku się dzieci nie kupuje, od razu mówię. Ale artefakty w sumie nie głupia rzecz, jeśli jakiś mocny by był. Akurat. Można było sobie kupić w sumie. No bo tymi te bym dojechał. W sumie, dobra, nie. Tymi dojadę. No właśnie. Tutaj teraz oni i zaraz jeszcze nasze smoki wlecą. No i łatwo. No i 30. Dobra, jedziemy sobie teraz tu. Po buty. To jest sprawa, że jesteśmy szybsi i będziemy bardzo szybko. Dobra, siup. Jak coś nie przeklinam, content family friendly, możecie sobie z rodzinką pooglądać, polecam, zachęcam. O tak, to jest Wataha. Dobra. Miałem, czemu tam nie pojechałem, teraz przypomniałem. Hadrze go pilnują.
Te, czy drzewce pilnują rynku, czy towaru? Może mnie czy co? No, się teraz nie patrzę. Kryształów w ogóle chyba nie mam żadnych, nie? Wait, to było tu? Tu. Nie, brałem kryształy. 7000 to jest piękny. Nie wiem, czy tutaj sobie jednak nie poulepszać trochę czegoś. No tak średnio. Nie. Trochę bez sensu moim zdaniem. Uciekajcie? Dobra, uciekamy. I to są... Zwiększa się, no właśnie, to jest sprawa, jesteśmy szybsi. W ogóle... Ale i tak ten bohater jest wolny, mi się wydaje. Puszka Pandory. Trochę z lichy. Licze. Nie, co lisze, właśnie? To co to... Wait. To w końcu? Arclisz. A ja bym powiedział... Dobra, to jednak nieważne. Czy jednak dobrze przez całe życie myślałem, czy to jednak lisze. Dobra, zbyt zagmatwana jest ta gra. Oj, z czego? Przyzwanie okrętu, no to mam. W sumie? A dobra, sobie podjadę tam. O, wodę. Niebieski. To też ma nieumarłych. Dobra, uciekamy. Czempioni, tak dalej, dobra. Oj, to tak więc ty sobie odjedź tu. Teraz ty tu. Nie, wiedza lepsze będzie. Dobra. Let's go. Bo ja nie mam premii na szczęście żadnych, bo jestem nieumarły. Więc przez to teraz moi przeciwnicy... Bo ja nie mam szczęścia ani morale. Nie? Przez to moi przeciwnicy teraz też tego nie będą mieli. Dobra, zarobiście. A tam pada i go zaraz bym dojechał. Kurde. Dobra. Tutaj podjadę. Oni uciekli. Dobra, a co strzelający, więc wolę tej się nie cackać. Fala śmierci. Tak. Ale nie. Jak nie mogę ich dojechać w pierwszym ruchu, to nie.
To też trzeba full rush robić, twarda bania. Nie ma co czekać. Albo ty zjesz ich, albo oni zjedzą ciebie. Dobra. Tutaj. Co? A. Dobra, teraz ty. Tutaj. Ty. To jest 14 ich. Dobra, to co? Pum. Dobra. Straty będą chyba minimalne. Kurde, zabili mi tu karakany. Się nie spodziewałem tego. No ale trudno. Dobra. Tam to zaraz wampiry dojadą. No. Bum. Znajdź drogi. Dobra. A z tej pojadę jeszcze. O, tu ma zamek, dobra. Miasto w sensie, no. To jest złoty pawilon. Nie wiem, czy to nie jest do dżinów. Dobra, teraz ty. Dobra, wybuduję sobie dwójkę. Błyskawica. Dobra, to jest taka lepsza magiczna strzała. Zobaczmy. Czy mnie dojedzie, czy mnie tam opluje? Bo jak mnie opluje, to śmiesznie w sumie. Dobra, wiecie, tu się naucz czaru. Dobra, umiesz czar, to wywalaj. Teraz ty wjeżdżaj. Się moc, nauczyłeś się czaru, nauczyłeś, no i zarąbiście. Teraz jedziemy tam go dojechać zaraz. Ej, a wait, bo tu mam chyba całkiem niezłą armię, no. Tu. Znajdź drogi nie ma. Co prawda. No, trochę mu to zajmie. Ale jednak armia zawsze będzie dużo mocniejsza. No i 30 tysięcy poszło. Na co? Na jednostki. Dobra. Wolę jednak sobie wzmocnić moją armię. Te jednostki cenne. Ja sobie tu po prostu podjadę. Tam nie przyjadę, tu też nie. To co? Odwrót taktyczny.
W sumie dobra, może mu to przejmę, <laughs> chociaż śmiesznie będzie. Pewnie nie dojedzie to XD. Aha, czyli to znowu pacyfista. Co jest nie tak z tym AI? Ja wszystko mogę zrozumieć, ale że pacyfistów mi dobrało, to jest bro. Dobra. To. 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 No i to. Dobra, to co? Idziemy na bój. Kolejna puszka Pandory, dobra, horda. Aha, jeszcze arce są, nie? No, zarobiście. Dobra, błyskawica. 120. Nic nie wezmę. Dobra. A ponownie trzeba robić twarda bania. Kurde, to się teraz wszystkie miejsca pewnie na tych smokach. To nie mogą strzelić, więc no, już mieszane obrażenia robić pewnie. Dobra. I teraz niech one tutaj sobie postrzelają. Dobra, i rush. I odcinek chyba zakończymy, otwierając puszkę Pandory po prostu. Czego czysto teoretycznie nie powinno się robić. Ale no. W końcu każdy chyba wie, jak się skończyła historia z puszką Pandory. Czy tylko ja tutaj znam się na mitologii. Dobra, to... Aha! Smoka mi zabiły. Ale gamonie małe. Dobra. Strzałą im tam walnę. Albo przyspieszenie. Dobra, lepiej będzie dodać przyspieszenie. No i bum. Jak śmiesznie pchałem myszkami. No to był wasz błąd. Biedne zombie. Dobra, no jednego smoka tylko mi szkoda. Logistyka. Dobra, tak. 15 co to? Wiedzę. To było mocne w sumie. Pytanie za hajs. To jest ile? 10 tysięcy. W sumie tak mam sporo hajsu. To chyba sobie... Bo to jest w lewej. To sobie na pewno bym kupił.
To? Dobra, teraz zobaczmy. To jest prawa, ta? Ta, dobra. To jest lewa. Co kupujemy? I dykryczy to też. Nie, dobra, to już tam nie, bo na web są inne lepsze rzeczy nawet. Bym powiedział. I co? Chyba będziemy już kończyć ten odcinek. Tak więc, no to co? To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnych. Bye.